Hello! <laughs> Walniemy tutaj sobie. Dobra, możemy iść już walczyć, chłopaki. Oj. A co, ty nie miałeś tego? O, sorry. Jak to się nazywa? Broni? U nas to się nazywa broniżylet. Brania. Ochrony, osłony. Dupa. Co on umie? Dawaj sprawdzimy. Tyle? Co to kurwa? Nie wiem, co to mi da. Zobaczymy. Gdzie drugi? Uuu! To serio to coś daje? Co to jest? Chłopaki, a wy co? Już? Pograliście? Chłopaki, mam nadzieję, że wy jesteście gotowi, kurwa, do walki. Uuu, chłopaki, co wy robicie? Żartujecie sobie, czy co? Czego wy wszyscy umarliście? Bez żartów, chłopaki, bez jaj. Cześć. O, w sumie pomaga, o kurwa.
Но так и не смог перейти.
Uuu, cześć. Uuu, ty patrz, jak ja umiem. Uuu, пошел w żopу. Давай jeszcze tak. Co, обосрался? To było niebezpieczne. Oj-oj, oj-oj, oj, oj. Oj-oj, oj, oj, a! Boże! <laughs> Ubiegajcie i sam ubiegają. Lecimy. Gdzie? Uuu! Cicho, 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 cicho. O, ty молодец. Молодец. Красава. Ty красава po prostu. Cieszę się, że mam takiego gościa w ekipie u siebie. Robicie.
A, to trzeba dłużej podtrzymać. O ty, patrz. A no dawaj. Tak daleko poleci. Może być, może być. Spoko, spoko, mi się podoba. Uuu, coś ty robisz, gościu. Patrz, jak ja umiem. Nie oczekiwałeś takiego? Nie widzę wroga. Gdzie wraga? Nie wraga. Когда увижу, скажу. Dolecę czy nie? No dawaj. O, bitch, to spoko nawet. Tutaj gdzieś, tutaj, tutaj. O! Uuu. Sorry. Memory. Spoko nawet ta opcja z tym skakaniem. Mi się nawet zaczyna podobać.
Но так и не смог перейти.
Gdzieś tutaj robocik. O, znowu fioletowy. Uuu, bitch, klas. Обосрался? Uuu. Daj mi bocyk, попробую z bocykiem pobegać. Gdzie? A no. Ale w sumie pół roku nie grałem, kupiłem nową myszkę, więc myślę, że jest git. O, jeszcze patrz. Stóweczkę otrzymałem. Super. Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Widzimy się w następnym razem. Pa, pa.